Poznajcie Wrubusia, czyli mojego nowego pieska w Minecrafcie. A tak na serio, to witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Przepraszam was, że nie nagrywałem przez tydzień, a dzisiejszy odcinek będzie o moim nowym piesku w Minecraft, czyli Wrubusiu. Zaczynajmy! Myślę, że zaczniemy od zrobienia legowiska i tak dalej dla mojego słodkiego Wrubusia. A ten inny piesek to nie wiem skąd, się, skąd tu się dwa pieski wzięły. Dajcie mi chwilę. Dobrze, Wrubuś sobie usiadł na kanapie. Chodź, Wrubuś, idziemy na spacer. On może chodzić bez smyczy, on i tak za mną pójdzie. Wrubuś, aha. Chodź, idziemy, Wrubuś. Idziemy na spacer. A nie, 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 jednak nie Wrubuś. Zaczniemy od przygotowania dla ciebie legowiska. Wrubuś, więc... Nie wiem, jak on lubi kolor, ale... Może będą niebieskie. O nie, nie, tak, niebie. Nie ma niebieskich schodków. Tu mam jakie? A, białe to. To mogą być białe. Wrubuś bardzo, bardzo mi się wydaje, że lubi tu być. Tu przebywać pod schodami. Więc no problemu chyba nie ma, żeby mu to zrobić legowisko. Chyba się Wrubuś zmieści. Tak mi się wydaje, że się zmieści. Dobrze. No i jest legowisko. To tylko dywanik jakiś ładny. Żeby było wygodnie. Taki niebieski. No i legowisko dla Wrubusia, z którego teraz nie mogę wyjść. To jest tylko miejsce dla Wrubusia. O, gotowe. Zobaczmy, jak się Wrubusiowi podoba. Wrubuś, chodź, tu masz legowisko, tu chodź. Czekajcie, jak ja mu tu rzucę kością, to on tu przyjdzie? Tam Wrubuś, Wrubuś, sam, tam są kości. Chodź, chodź. Tu, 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 Wrubuś, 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 chodź tu. Tu chodź. Wrubuś, chodź tu.
Idziesz? Czekaj, nie, już nie wydostanę twoich kości, tam będą. Wrubuś, chyba nie chce, chyba nie chce spać. Idziemy na spacer teraz z Wrubusiem i pokażę wam. Bardzo was przepraszam w ogóle, że nie nagrywałem przez tydzień. Wiem, wczoraj miał być film, ale nie było. Teraz już obiecuję, dzisiaj będzie. Jakby dzisiaj. Jakby to oglądacie, to, to, to jest dzisiaj albo później, ale jakby... Który dzisiaj jest? Chyba dziewiętnastego sierpnia, to chyba wtedy będzie. Chodź, wrubuś, idziemy na spacer i pokażę wam przy okazji nowe zmiany. I jak słodko biegnie. To jest galeria handlowa, która... I właśnie, to jest galeria handlowa Alanowicka. Jest ona jeszcze w budowie, więc za bardzo tutaj nie mogę pokazywać. Mogę tylko powiedzieć, że tu będzie rezerw, jest miejsce na wynajęcia. Tu będzie Adidas i tam do góry Northfish, nic więcej. Tu jeszcze nie zerkajmy, bo to nie jest gotowe, to będzie w innym odcinku. Będę zrobię do tego osobny odcinek. Wiem, wiem. Albo nawet na odcinku dokończymy. I teraz więcej o tajnej bazie. Tu jest tajna baza. Wiecie gdzie? Daj wam trzy sekundy na zgadnięcie. trzy, dwa, jeden. Nie? To chodź, pokażemy wam z Wrubusiem. Tu idziemy, tu, tu jest takie miejsce, gdzie raczej nie wchodzi jakieś drzewa, zero ścieżek, tutaj. No kto norm, kto, kto tu chce wchodzi, jakieś drzewa, pewnie tam śmieci dużo by było w prawdziwym życiu. Więc wchodzimy, klikamy dźwignię i... No i otwiera nam się tajne przejście. Po prostu to są lepkie tłoki, które przesuwają te drewno. Jakby co. Ej, wrubuś w las? Wrubuś wszedł, znaczy się, przepraszam, nie w las. Wrubuś wszedł? Wrubuś, chodź, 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 nie bój się. O nie. Gdzie jest wrubuś? Wrubuś. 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 O, tu jesteś. Jakiego mi stracha narobiłeś? Chodź tu. No chodź tu, nic ci się nie stanie. Wrubuś, chodź. Chodź, albo ciebie przepcham, jak się tak boisz. Chodź, chodź, i do dziury, i do dziury. Hop. Nic ci nie jest, widzisz, wrubuś? To musimy to pozamykać i idziemy na dół, aby wrubuś przeszedł. Chwila, bo ja go po raz kolejny wrzucę tu.
Wrubuś, otwieramy klapę. Bo ci się tylko nic nie stało, bo... Lecisz. Złap się drabinki, wrubuś. O, zszedł ładnie po drabince cały. No i tu mamy tajny schron. Wrubuś, mam nadzieję, że teraz wyjdziesz, co nie? Fajnie by było, gdybyś wyszedł z tego schronu, bo... Szczerze mówiąc, ja nie wiem, co, co ja zrobię, żebyś ty wyszedł inaczej. Chodź, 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 chodź. Będę ciebie pchał, no bo co mam zrobić, no. No wrubuś, nie właściany, tylko chodź. Chodź, idziesz? Mam nadzieję, że jak odejdę trochę dalej, to przyjdziesz. Hopa. Ojej, klapę trzeba otworzyć dla wrubusia. Idzie? No, no waha się. No waha się, wrubuś. Chodź. Teraz przyjdziesz? O, przyszłeś jak szybko. Zamykamy drzwi w postaci klapy. Otwieramy, zamykamy. I teraz idę jeszcze cały mechanizm zamknąć, żeby tu nikt nieproszony nie wchodził. Oczywiście nikogo nie ma tutaj na serwerze, ale na świecie serwerze, ale no dla pewności zamknę. Chodź wrubuś. Chodź wrubuś, jeszcze pokażę widzą tutaj przód tej galerii. Tu będzie taka strefa z restauracjami tu. Galeria się nazywa w ogóle Galeria Alanowicka. I tu jest taki znak, że tu będą sklepy. Jakby są takie puste tablice i tu na sklepy takie. Chodź wrubuś, chodź. Jeszcze wam pokażę więcej zmian. O, chodź wrubuś. Dobrze, tylko do tego. Wrubuś musisz, chodź, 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 chodź wrubuś. Zamykamy. Wrubuś zostanie, bo, bo on tu nie wejdzie. Basen zrobiłem na dachu, do którego jeszcze dojścia nie ma, więc wrubuś tu... Wrubuś, ty, ty jesteś magikiem. Jak ty tu weszłeś? No jak on tu wlazł? Jak on tu wlazł? No wrubuś, jak ty tu weszłeś? I tu mamy jeszcze jacuzzi. Hop, hop. Chodź wrubuś do jacuzzi. Ojej. O, o ludzi. Chwila, widzowie, bo popsułem jacuzzi. Szybko, szybko, szybko. Jacuzzi, jacuzzi tu. Schodki, schodki, schodki.
I płotki, znaczy się płotki nie. Tu, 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 łataj, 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 łataj. Uff, wrubuś, jestem ciekawy, jak ty stąd zejdziesz. Uwaga. Teleportował się, dziwny, dziwny, dziwny jesteś, wrubuś, wiesz, trochę. Teraz uwaga, zobaczymy, jak on tutaj wejdzie. No, wejdź tu. Czy ty się będziesz teleportował, czy co zrobisz, wrubuś? Pokaż, na co cię stać. <laughs> No, teleportuje się. Ale na szczyt wieżowca to już nie wejdziesz, wrubuś. Ojej, tu mamy takie szkło i tu wejdź, wejdź tu, wrubuś, no zobaczymy. Ojej, ty- zapomniałem, że jesteś magicznym psem i potrafisz wszędzie wejść. <laughs> Ludzie, ty to normalnie naprawdę magicznym psem jesteś. Chodź, wrubuś. Ojeju, nie tu, tylko chodź. Tu. Ciekawe, czy wjedzie windą. Czy jest na tyle mądry, żeby windą wjechać. No wejdź tu do windy. Wejdź do windy, to ciebie popcha. No wrubuś. No serio, no do windy weź. Chodź, chodź, chodź. Chodź. Boisz się wejść do windy? No to nic takiego. Chodź, wrubuś, tu idziemy. Wrubuś, chodź. Tu, tu, tu trzeba z nim wyjść. Tu trzeba z nim wyjść. Chodź, chodź, chodź. I chodź tu teraz. Teraz pójdziesz centralnie prosto do windy, okej? Tak się umówimy, wrubuś? Że ty tu wejdziesz, dobrze? A nie się będziesz teleportował. No chociaż tu zjedź, normalnie, bez teleportowania, okej? No, spadł. Oj, wrubuś, wrubuś, a teraz do góry? Pewnie teleportacja, co innego. A poszedł do domu. Ale ładne widoki, wrubuś, co nie? Dobrze, nie będę go już męczył, chodź. Tu chodź na swoje legowisko. O, na którym już nie ma kości twoich. Wrubuś, tu masz legowisko, tu chodź. Tu, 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 wrubuś, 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 tu. Co mogą lubić psy? Nie wiem. Wrubuś. Z okazji, że tu jesteś, to dam ci duży prezent.
Proszę, wrubuś, proszę. Wrubuś, nie idź jeszcze tam do portu, bo masz niespodziankę. Ej, no wrubuś, nie, nie, nie. Wrubuś, chodź, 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 chodź tu, wrubuś, chodź tu. Chodź tu. Chodź, wrubuś. Tu zapraszam. Tu zapraszam wrubusia. Wrubuś, zapraszam ciebie tu, okej? Chodź tu. Chodź. Chodź. I siedź tam. Szybko, bo mi tu zaraz przyjdzie. Bardzo dużo kości mu damy. Chwila i... O. Wrubuś już. Chodź. Chodź, chodź, chodź. Niespodzianka. Ojej. Nie, ja wziąłem te kości, ja wziąłem te kości. Wrubuś, chodź. Chodź, wrubuś. Mam dla ciebie niespodziankę. Mogę psa przeteleportować? Szkoda, że nie mogę mojego wrubusia przeteleportować. Wrubuś, chwila, ty, ty nie idź, ja pozamykam drzwi. Niespodzianka, kości, wrubuś. Zobacz, jeszcze więcej kości. Interesujesz się? Chodź, weź te kości tutaj. Chodź, wrubuś, pozbieraj. Chodź, wrubuś. Sorki, ale zniszczę ci tą kość, ale pos- i postawiłem tu obok. Chodź. Ja muszę wrubusia tym rzucić, bo on tego nie zbierze. Wziąłeś te kości? Wrzucę ci do legowiska. A te kości nie mogą tak leżeć w domu, wrubuś. Yy, Też ci je rzucę do legowiska. O, tam masz swoją niespodziankę. No i co? To by było chyba na tyle, widzowie. Dzięki wam za oglądanie. Żegnamy was z wrubusiem, yy, bez wrubusia, bo nie wiem, gdzie jest. O, tu jest wrubuś. Wrubuś, chodź tu. No i dziękuję wam za oglądanie.
O, wrubuś robi. Dziękuję wam za oglądanie. Życzę wam miłego dnia, wieczoru, rana, nocy. Nie wiem, kiedy to oglądacie. Miłego, miłej do, miłej pory doby. Dziękuję wam za oglądanie. Pa, pa.